Witajcie kochani! Wiosna chyba już na dobre się zadomowiła. Dni są cieplejsze i dłuższe. Kuszą, żeby coraz więcej czasu spędzać na zewnątrz. To dobry moment na zadbanie o rośliny. Te znajdujące się w domach, jak i te, które zdobią lub zdobić będą nasze balkony i tarasy. W czasie dzisiejszego spotkania pokażę, jak wykonać dekorację z roślin doniczkowych w duchu niemarnowania. Wykorzystamy bowiem pękniętą doniczkę. Jak zwykle zachęcam Was do prześledzenia krok po kroku instruktażu, by móc się zainspirować i stworzyć swoją własną wersję mini pejzażu roślinnego. Gotowa kompozycja niebanalnie ukwieci każdą przestrzeń lub stanie się oryginalnym prezentem. Zaczynamy! Czeka nas dzisiaj brudna robota, dlatego na początek zachęcam Was do założenia rękawiczek ochronnych. Spójrzcie, co tutaj zgromadziłam. Mamy kilka różnych roślin i teraz jaki był klucz ich doboru? Są to rośliny wieloletnie, które potrzebują miejsca słonecznego i przede wszystkim są to rośliny, które rosną na wysokość do mniej więcej piętnastu centymetrów, czyli są one niewysokie. Będziemy z nich w tej donicy, o której powiedziałam przed chwilą, tworzyć taki mini pejzaż, mini ogród. Stąd właśnie rośliny, które wybrałam, są takie nie też bardzo ekspansywne, czyli takie, które będą mogły właśnie spełnić dzisiaj tutaj swoją rolę. Ważne jest właśnie w doborze roślin, niezależnie czy będziemy robić taką dekorację, czy sadzić jak, jakąkolwiek inną kompozycję, na przykład w zwykłej skrzynce będziemy chcieli po-, połączyć ze sobą różne kwiaty. Warto sprawdzić, zanim to zrobimy, jakie one mają potrzeby. Czyli po pierwsze, jeżeli mamy na przykład, robimy kompozycję na balkon czy taras od strony południowej, to musimy wybrać rośliny, które lubią słońce i takie, które na przykład, jeżeli chcemy właśnie połączyć kilka roślin w jednej donicy, takie, które lubią podobny, być w podobny sposób nawadniane. Czyli unikajmy takiej sytuacji, gdzie posadzimy roślinę, która lubi sucho, z rośliną, która lubi mokre podłoże, ponieważ to się będzie kłócić. Oczywiście możemy pomyśleć o tym w ten sposób, że jest to dekoracja na chwilę, na jeden sezon, ale jeżeli chcemy się cieszyć pięknem kwiatów w pełnej ich takiej okazałości, to warto jakby o to zadbać wcześniej i e, przemyśleć ten dobór. Teraz co konkretnie przygotowałam? E, Mamy tutaj pierwiosnek lekarski, to jest taka roślina pięknie kwitnąca na żółto. E, Oprócz tego mamy Tymianek, on też będzie, czyli macierzanka, on też będzie kwitnął. Tu będą takie drobne białe kwiatuszki. Mamy karmik ościsty, który trochę wygląda jak taki mech. Oprócz tego mamy rozchodnik, to jest też roślina bardzo wytrzymała. Warto też wspomnieć, że wszystko to są rośliny wieloletnie, mrozoodporne. Więc zwłaszcza na przykład gdy będą włożone do gruntu, to przetrwają nam zimę. Natomiast jeżeli będziemy robić z nich taką kompozycję w donicy, to wtedy na okres zimowy, kiedy temperatury będą ujemne, możemy tą donicę zabrać z powrotem do domu, postawić w jakimś takim chłodniejszym miejscu, żeby te rośliny spokojnie mogły przetrwać na kolejny sezon. Teraz oprócz roślin, które tutaj widzicie, mamy też różne dekoracje. Donica jest potłuczona, więc tutaj przygotowałam, zachowałam fragmenty, fragmenty, które, które po prostu się zbiły i je też będziemy wykorzystywać tutaj w tworzeniu tej całości. Mamy dodatkowo jedną mniejszą doniczkę, różne kamienie mniejsze i większe, chrobotek, patyki, korę brzozy. Mamy też tutaj przygotowany keramzyt i różne małe figurki, które no już na sam koniec ozdobią całość. Od czego zaczynamy? Zaczniemy od wysypania w dolnej części tej donicy ziemi. Tej ziemi musi być dosyć sporo. I pamiętajmy, że te fragmenty, które tutaj wykorzystamy, u mnie akurat jest ten rant. Tutaj powinien być jakiś minimalny chociaż rant naokoło, więc jeżeli doniczka tak pękła, że pękła do samego dołu, to wtedy możemy taki fragment jak tutaj wykorzystać, żeby stworzyć um, takie ograniczenie, żeby ta ziemia po prostu nie wypadała na zewnątrz, żeby podczas podlewania całość nie wypłynęła z donicy. Jeszcze dosypiemy trochę ziemi. I co będziemy robić w dalszej części? Pokażę, jak mniej więcej to będzie miało wyglądać. Usadowimy tą donicę. W tej donicy mniejszej zostaną również zasadzone rośliny, natomiast tutaj podsypiemy jeszcze ziemię, mniej więcej do tej, do tego, do, do wysokości tej niż, niżej położonej tej donicy w środku i to będzie takim naszym wzniesieniu, wzniesieniem.
które używając tych jeszcze mniejszych fragmentów doniczki, z których zrobimy tutaj właśnie takie schodki. Wsypuję teraz do mniejszej doniczki ziemię i podsypię tu jeszcze, żeby ona była trochę wyżej. Możemy właśnie tak ugniatać tą ziemię, żeby ona em, tworzyła taką dobrą, twardą podstawę. Dobra. Mniejsza doniczka jest tutaj z boku. Pamiętajmy o tym, że tutaj będziemy zaraz dosadzać różne rośliny. Teraz wykorzystam ten fragment, tak jak mówiłam wcześniej, żeby stworzyć tutaj taką zaporę. Takimi fragmentami jak tutaj się nie przejmujcie, to nie musi być wszystko idealnie. Te takie fragmenty, które tutaj zostaną, potem będziemy zakrywać właśnie chrobotkiem, kamykami. One na sam koniec zobaczycie, że bardzo ładnie, bardzo ładnie nam się tutaj skomponują z całością. Tak wygląda podstawa naszego mini pejzażu. Tak jak widzicie, mamy tutaj już ustawione, wbite w ziemię schodki. Mamy tutaj tą donicę. Dodatkowo jeszcze umieściłam tutaj taki nieco większy kamień, który ją będzie stabilizować. No i co, teraz przejdziemy do uwalniania tych roślin z doniczek i do rozdzielania systemu korzeniowego, tak żeby można było zacząć aranżować już rośliny w donicach. Podstawę dam na bok. No i teraz taką doniczkę, zanim starajmy się oczywiście te, te, te rośliny nie wyszarpywać, tylko na początek możemy sobie trochę tą doniczkę ponagniatać, wtedy ziemia lepiej odejdzie od ścianek, żeby właśnie tego systemu korzeniowego zbyt mocno nie uszkodzić. Też oczywiście nie, nie, nie musimy się z nim obchodzić jak po prostu z jajkiem. Jakieś elementy możemy oderwać. On, one te korzenie są na tyle silne, że raczej powinny się odbudować, ale starajmy się zachować właśnie taką równowagę między pracą, a taką stanowczą pracą, a tym, żeby po prostu ich nie zniszczyć. No i wyciągamy też inne rośliny. Będziemy musieli też te korzenie porozdzielać, ponieważ nie będziemy całych takich gotowych doniczek wkładać do ziemi, bo byłyby za duże, więc będziemy musieli je sobie porozdzielać, te, te, te korzenie tutaj. I jeszcze pięknie pachnący, pięknie pachnącą macierzankę.
Doniczki zostawiamy, może nam się jeszcze do czegoś przydadzą. I e, trochę obsypiemy z ziemią, bo pamiętajcie, że tam już w naszej donicy trochę ziemi wylądowało, więc e, tutaj e, obsypię tą ziemię, która jest wokół korzeni. Dobra. I teraz, tak jak mówiłam przed chwilą, też e, tego, tym kwiatkiem też się zajmę, też go trochę obskubię z ziemi, trochę zminimalizuję tę tą bryłę korzeniową. I jeszcze dodatkowo rozdzielę na mniejsze partie. Delikatnie trzeba palcem tutaj między te pojedyncze gałązki wsunąć tutaj palce i tak rozdzielać, żeby nie wyrwać samych tych zielonych elementów, żeby one były jednak cały czas przytwierdzone do korzeni. Dobra. Trochę odgarnę ziemię i donica wraca na swoje miejsce. I teraz będziemy sadzić tutaj do środka rośliny. Ten żółty kwiat znajdzie się tutaj na szczycie, więc odgarniam ziemię w doniczce i, i go tutaj wkładam. Można my te suche kwiaty, suche liście, jeżeli takie się znajdą, od razu oberwać. I e, obsypujemy tą ziemią z doniczki ten włożony tutaj, tą włożoną tutaj roślinę. Tak e, przykrywamy ją ziemią, żeby całe korzenie zakryć, ale żeby, żeby, żeby zakrywać właśnie tylko korzenie, już tej łodygi tak bardzo do góry, e, tak bardzo do góry nie. No i e, bierzemy kolejne rozdzielone już fragmenty roślin i zastanawiamy się, w którym miejscu najlepiej one by e, wyglądały. Czy dosadzimy je tutaj do tej donicy, czy może włożymy je tutaj gdzieś w innej części. Może ja ten tymianek tutaj dam do tyłu. On będzie stanowić takie tło dla tej donicy, która znajduje się tutaj z przodu.
Możemy też ewentualnie, jeśli pracujemy z takimi małymi roślinkami, albo właśnie tutaj palcami to wbijać, albo możecie wziąć sobie jakiś patyczek, tak żeby właśnie zbyt mocno ich nie, żeby uważać właśnie, żeby ich nie połamać, tylko żeby je mocno przytwierdzić, właśnie nie uszkadzając zielonych elementów. I jeszcze kawałek tej rośliny. I musimy sobie właśnie obkręcać tą donicę, oglądać ją z każdej strony, tak żeby stworzyła się ciekawa całość. Jeżeli jakiś element wymaga przesunięcia, to możemy spokojnie to zrobić w trakcie również sadzenia tutaj tych roślin. Posadzone rośliny obsypujemy jeszcze, obsypujemy jeszcze e, ziemią, tak żeby te korzenie oczywiście, pomimo tego, że tutaj jest taki spad, żeby te korzenie nie były na zewnątrz, tylko żeby były dobrze przysypane ziemią. Ewentualnie jak gdzieś będą wystawać, to wtedy trzeba będzie właśnie dołożyć jakiś kamień, który będzie, ten akurat jest za duży, który będzie je podtrzymywać. I w ten sposób aranżujemy całość. Tak jak widzicie, nie wszystkie z przygotowanych roślin znalazły się w tej kompozycji głównej z prostego powodu, po prostu nie zmieściłyby się, ale ich dobór był przemyślany, także to, co widzicie tutaj w tej donicy, możemy potraktować jako kompozycję główną, natomiast w innych doniczkach obok albo w jakiejś jednej skrzynce mogłyby się znaleźć pozostałe rośliny. Kolejnym krokiem, jak już mamy tutaj stworzony ten pejzaż, będzie zakrycie ziemi, która jeszcze gdzieś przebija się między roślinami. Oczywiście nie musimy jej zakrywać w całości, ale w tych fragmentach, które uważamy, że, że ona nie zdobi, tylko szpeci, tam możemy właśnie tą ziemię zakryć. Również możemy użyć tych, te elementy, które tutaj są przygotowane, po to, żeby jeszcze ustabilizować całość.
Wezmę kawałek kory brzozy, ona jest trochę obskubana i umieszczę ją tutaj z tyłu, wypełniając taki fragment pusty, który tutaj został. Mam też takie kamienie otoczaki, one są w różnym, mają różny kształt i nieco różnią się też kolorami i też mogę je tutaj w różnych miejscach podostawiać. Tak jak pokazywałam na początku nagrania, mamy też keramzyt, czyli takie małe brązowe kuleczki i one też świetnie będą nam wypełniać te puste przestrzenie i jednocześnie bardzo dobrze prezentują się na tle brązowej ziemi. Możemy tutaj właśnie usypać je wokół, wokół naszych schodków. Co więcej, przygotowałam też takie patyki. Mogą ich fragmenty, całość byłaby zbyt duża, przytłoczyłaby to, co znajduje się w środku, ale jakieś wybrane fragmenty możemy też ułożyć tutaj i one będą ten krajobraz wzbogacać. Jest też, leży tutaj też chrobotek szary i mam też barwiony chrobotek na zielono. No i to, to już, to już decyzja należy do nas, możemy sobie przystawić jeden i drugi. Zawsze warto mieć troszeczkę więcej tego materiału, żeby można było właśnie na koniec e, przyłożyć i zobaczyć, który z wybranych, e, która z wybranych tutaj elementów, który z wybranych <laughs> elementów będzie najlepiej pasować i uzupełniać całość. E, jeśli będziemy mieć problem z przymocowaniem tych elementów, bo nasze palce nie będą mogły dotrzeć w każde miejsce, to proponuję też wykorzystać do tego szczypce albo nawet pensetkę. I tą pensetką też możemy dotrzeć w jakieś takie miejsca, gdzie, w które na przykład już kiepsko dotarłyby nasze, nasze dłonie. Tak prezentuje się gotowa kompozycja. Wszystkie rośliny już znalazły swoje miejsce, kamienie również, keramzyt, fragmenty kory.
Ale żeby jeszcze całość urozmaicić, dodamy figurki, które tutaj przygotowałam. Oczywiście nie wszystkie, chociaż wszystkie bardzo lubię i bardzo dobrze mi się kojarzą, ale ta donica ma taki, taką wielkość i tak została wypełniona mocno roślinami, że też należy tak ostrożnie podejść do tego ostatecznego dekorowania, żeby nie przyćmić tego, co już zostało zrobione wcześniej. Mam tutaj takie trzy sympatyczne sowy i teraz właśnie je tutaj ustawię w tej doniczce górnej, żeby były mocno wyeksponowane. Jeśli planowalibyśmy, ja teraz je tylko po prostu ustawię, szukam jakiegoś miejsca, gdzie będą dobrze się opierać, natomiast gdybyśmy mieli w zamiarze taką dekorację komuś ofiarować, to wtedy warto jeszcze mocniej te dekoracje, tak żeby one nie powypadały w trakcie transportu, gdzieś przymocować. Te na przykład mają tutaj takie otwory, więc wystarczyłoby je nabić na jakiś patyczek i dopiero wsunąć w ziemię. Więc też właśnie przygotowując taką dekorację warto sprawdzać, czy te elementy po prostu nam z niej nie powypadają. Trzecia sowa wyląduje na schodkach. To oczywiście możemy się tym bawić. Jeżeli ta kompozycja zostanie u nas na tarasie albo na balkonie, możemy w każdym momencie sobie te dekoracje przestawiać. I mam tutaj jeszcze takie maluteńkie doniczki. One są, służą <laughs> raczej takim typowo właśnie, są typowo do dekoracji i możemy sobie właśnie tutaj jeszcze jedną włożyć i żeby nie była taka pusta, w, włożę tam trochę tego zielonego chrobotka, żeby ją ożywić. No i właściwie po dodaniu dekoracji możemy już ogłosić finał. <laughs> To jest gotowa, gotowa kompozycja, tak ona się prezentuje. Jeśli chodzi o jej podlewanie, to róbmy to ostrożnie, ponieważ pamiętajmy, że te nasadzenia są zrobione tutaj również po skosie, więc najlepiej przygotować sobie małą butelkę z wodą i delikatnie właśnie od góry podlewać te rośliny. I Gdyby okazało się, że któraś z nich nie przetrwa, to oczywiście w trakcie sezonu możemy ją spróbować sobie wymienić, po prostu wysadzając z donicy jedną i w to miejsce umieszczając kolejną, ale właśnie z pamięcią o tym, żeby wybrać taką roślinę, która będzie pasować, która nie, nie będzie zbyt duża i która będzie właśnie pasować do tych, które tutaj są już użyte, czyli na przykład w naszym tutaj przypadku są to rośliny, które lubią być w miejscach słonecznych. Możemy też jeszcze, to jest, dodam na koniec, oczywiście taką wersję ogrodu zrobić, um, używając roślin typowo do wnętrza i wtedy taką dekorację wykorzystać jako dekorację, która będzie właśnie stała w naszym domu czy mieszkaniu. Zachęcam Was do pracy twórczej i do stworzenia własnej wariacji na temat takiego pejzażu, mini pejzażu roślinnego. Powodzenia!